To niesamowite, jak rozmaita, jak różna, jak wielowymiarowa może być miłość Boża. Widzimy to w dzisiejszych czytaniach. Gdy zajrzymy do proroka Izajasza, Bóg przedstawia się jako oblubieniec, jak ten, który kocha naród wybrany miłością oblubieńczą, miłością kochanka, miłością kogoś, kto chce przygarniać swoją oblubienicę. I dlatego mówi, bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju. Mówi Pan, który ma litość nad tobą. Ma litość, bo wie, że ta oblubienica czasem jest niewierna, czasem grzeszna, czasem zdradza Boga z jakimiś bożkami, z jakimiś grzechami, idzie za podszeptami złego. A jednak ta miłość, która nie ustąpi, miłość oblubieńcza, jest miłością Boga. A gdy zajrzymy do Ewangelii, to słyszymy słowa Pana Jezusa, który mówi o Janie Chrzcicielu. I jakże inna jest to miłość. Pan Jezus mówi o Janie Chrzcicielu w takich, można powiedzieć, twardych, pełnych podziwu słowach. Mówi do ludzi, co wyszliście oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Albo coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Nie. Wyszliście zobaczyć proroka. Tak, mówię nawet więcej niż proroka, ponieważ on jest tym, o którym napisano, to posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Tam jest miłość taka twarda, pełna podziwu, można powiedzieć męska. Nieprzypadkowo Jan Chrzciciel powie, że kocha miłością przyjaciela oblubieńca, że to jest ktoś, kto stoi na drugim planie, kto kocha, ale w twardy sposób, ubierając się w szaty ze skóry, żyjąc bardzo surowo, żyjąc szarańczą. I Pan Jezus docenia taką miłość, twardą, mocną, bardzo wyraźnie zarysowaną przez czyny. Różna może być miłość Boga, różna może być odpowiedź, jaką my kierujemy do Boga. Ważne, żebyśmy umieli rozróżnić, docenić wielowymiarowość, wielowątkowość miłości Boga do człowieka i człowieka do Boga.